Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, co kompletnie może odmienić Twoje wyniki w biznesie, choć prawdopodobnie nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Bardzo często na co dzień pracuję z przedsiębiorcami, którzy mają kompetencje, wiedzę, równolegle do tego coś ich blokuje i nie wykorzystują swojego potencjału. Wyobraź sobie, że na poziomie świadomym wiesz, że powinieneś delegować zadania po to, żeby rozwijać swój biznes, równolegle do tego cały czas wszystko robisz sam, pracujesz po kilkanaście godzin dziennie, co ostatecznie prowadzi do wypalenia i nie pozwala ci rozwijać swojego biznesu. Albo na przykład czujesz, że powinieneś podnieść ceny swoich usług lub produktów, jednocześnie cały czas wewnętrznie się coś blokuje. Albo wiesz dokładnie, jakie konkretnie działania powinieneś podejmować, żeby osiągać sukces w biznesie, wiesz, co jest twoim prawem Pareto, ale ciągle to prokrastynujesz i zajmujesz się bieżączką. I z mojego doświadczenia zazwyczaj właśnie nie jest to brak wiedzy, nie jest to brak kompetencji czy lenistwo, tylko jest to coś znacznie głębszego. To są nasze przekonania, w tym wypadku ograniczające, które całkowicie sabotują nasz sukces w biznesie. I o tym właśnie będzie ten film. Powiem Ci o tym, czym są przekonania, w jaki sposób one powstają, ale też dowiesz się o tym, w jaki sposób zidentyfikować ograniczające przekonania, jakie w ogóle przekonania mogą ograniczać Twój sukces w biznesie. No i zostań ze mną koniecznie do końca, bo na końcu dam Ci konkretne narzędzia, dzięki którym będziesz w stanie zidentyfikować te ograniczające przekonania, a także zbudować nowe wspierające, tak żeby osiągać maksimum swojego potencjału w biznesie. Zanim zaczniemy, proszę Cię jeszcze o łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu. Będę wdzięczny o zasubskrybowanie tego kanału, jeśli chcesz być na bieżąco z tematami dotyczącymi właśnie mindsetu czy treningu mentalnego w biznesie. A teraz już przechodzimy do konkretów. I teraz czym właściwie są przekonania i skąd te przekonania się biorą? Więc przekonania to jest zbiór naszych myśli subiektywnych, osądów, opinii na temat siebie, na temat biznesu, na temat całej rzeczywistości, na temat relacji, wszystkiego, co właściwie nas otacza. I teraz wyobraź sobie, że każdy z nas na nosie nosi takie niewidzialne okulary, które mają jakiś określony kolor szkieł. I u każdego ten kolor szkieł może się zupełnie różnić. I to jest właśnie dowód na to, że możemy widzieć tą samą jedną rzecz, a postrzegać ją zupełnie inaczej. Podam Ci tutaj przykład. Wyobraź sobie dwóch przedsiębiorców. Jeden przedsiębiorca ma takie przekonanie, że sukces wymaga ciężkiej pracy i nieustannej harówki. Jednocześnie mamy drugiego przedsiębiorcę, który uważa, że żeby osiągnąć sukces w biznesie, należy pracować przede wszystkim mądrze, a nie koniecznie tylko i wyłącznie ciężko. Teraz zobacz, jak te odmienne przekonania w tych biznesach mogą wpływać na ich sposób myślenia, sposób działania i generowane rezultaty. A więc ten pierwszy przedsiębiorca będzie pracował od rana do wieczora, po kilkanaście godzin dziennie. Bardzo często będzie zajmował się bieżączką. Być może też rzadziej będzie delegował, będzie miał poczucie, że wszystko musi zrobić sam. I być może będzie osiągał dzięki temu założone rezultaty. Jednocześnie, kiedy na przykład pojedzie na urlop i będzie chciał odpocząć ze swoją rodziną, Coś wewnętrznie nie będzie pozwalało mu tego zrobić. Być może będzie miał poczucie winy, być może będzie czuł jakiś lęk, dyskomfort i to będzie powodowało to, że będzie zaglądał do maila, będzie dzwonił do firmy, będzie kontrolował procesy i ostatecznie nie będzie ani na wakacjach, ani w swojej firmie. To przekonanie u tego pierwszego przedsiębiorcy może prowadzić do frustracji, do wypalenia, do tego, że nie będzie w stanie osiągnąć takich wyników biznesowych, jakby chciał. Być może do tego, że nie będzie miał czasu dla swojej rodziny i też wpłynie to na pogorszenie jego relacji z żoną i z dziećmi. A teraz zobacz na tego drugiego przedsiębiorcę. Jeżeli on uważa, że przede wszystkim w biznesie, żeby osiągnąć sukces, liczy się ta mądra praca, będzie miał jasność co do tego, jakie działania podejmowane przez niego dają najlepsze rezultaty w jego biznesie i będzie ograniczał swój czas i priorytetyzował te zadania, które właśnie są dźwignią. Będzie rozwijał swój zespół, będzie delegował zadania i odpowiedzialność i będzie też rozumiał, że przede wszystkim w biznesie również trzeba planować odpoczynek, ponieważ im więcej będzie miał energii, tym lepiej będzie funkcjonował jego umysł i będzie to wpływało i na jego relacje, i na jego biznes, i na podejmowane decyzje. A więc mamy dwóch przedsiębiorców i jak widzisz, odmienne przekonania mogą doprowadzić ich do zupełnie innych rezultatów. Jak w ogóle powstają te przekonania? No więc większość naszych przekonań jakby pochodzi z naszego dzieciństwa, czyli z tego bardzo wczesnego etapu naszego rozwoju, kiedy obserwujemy to, w jaki sposób funkcjonują nasi rodzice, obserwujemy, co mówią, jak się zachowują. A więc nie mając jeszcze jako dzieci wykształconej tej części analitycznej, krytycznej naszego umysłu, nie jesteśmy w stanie filtrować rzeczywistości, tylko odbieramy ją taką, jak widzimy. A więc po prostu chłoniemy wszystkie informacje jak gąbka. I jeżeli widzimy na przykład naszych rodziców, którzy pracują od rana do wieczora, nie mają czasu na to, żeby odpocząć, mówią, że właśnie nie można ufać innym ludziom, że trzeba wszystko robić samemu, no to właśnie w taki sposób zaczynamy postrzegać rzeczywistość i tego typu przekonania uznajemy za swoje i za swoją prawdę. Oczywiście te przekonania też nabieramy w późniejszym etapie dorastania, tak? I też w życiu dorosłym, szczególnie w sytuacjach, które są o wysokim natężeniu emocjonalnym. I dlaczego teraz jest tak, że pomimo tego, że na przykład czytamy w książce biznesowej o tym, że trzeba delegować, że za- trzeba zarządzać swoją energią, że trzeba planować odpoczynek, żeby być skutecznym przedsiębiorcą, przykładowo cały czas powielamy te same schematy, cały czas pracujemy od rana do wieczora, jest nam trudno zaufać ludziom, trudno nam delegować i rozwijać swój biznes skutecznie i na przykład nasza praca wykańcza nas i powoduje u nas wypalenie i frustrację. A no właśnie dlatego, że te przekonania są zapisane głęboko w naszej podświadomości, czyli w tej części umysłu, która odpowiada za dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent decyzji, działań i postaw, jakie reprezentujemy na co dzień. I tutaj właśnie, żeby ułatwić Ci zrozumienie tego, w jaki sposób działa nasz umysł, Posłużę się pewnym uproszczeniem. Wyobraź sobie, że mamy dwie części naszego umysłu. Tą część świadomą i podświadomą. Świadoma to ta, gdzie działamy za pomocą silnej woli. Świadomie podejmujemy decyzje. To jest nasze analityczne, logiczne myślenie. To jest praca kreatywna. I badania dowodzą, że właśnie pięć, może dziesięć procent to jest właśnie ta część świadoma, która odpowiada za to, w jaki sposób funkcjonujemy. Równolegle do tego mamy drugą część naszego umysłu, tą podświadomą. I tam właśnie mamy zapisane nasze przekonania, nasze nawyki, nasze automatyzmy, nasze wartości, różnego rodzaju zestaw emocji, które mogą blokować, hamować nasze działania. I to właśnie ten system głównie zarządza to, w jaki sposób na co dzień funkcjonujemy. I właśnie dlatego jest tak trudno zmienić nasze przekonania i zmienić sposób naszego postępowania, ponieważ nasza podświadomość zawsze będzie dążyła do tego, żeby szukać potwierdzenia naszych przekonań w rzeczywistości. Więc może okazać się tak, że nawet jeżeli czujesz, że masz na przykład problem z perfekcjonizmem i gdzieś głęboko masz poczucie, że wszystko musisz zrobić perfekcyjnie i jest pod tym jakiś lęk, czegoś się obawiasz, że na przykład jeżeli nie zrobisz tego idealnie, to będziesz po prostu odrzucony. I zaczynasz czytać o tym, w jaki sposób z tym perfekcjonizmem sobie radzić. I masz taką informację, rób wystarczająco dobrze, lepsze zrobione niż doskonałe. I zaczynasz podchodzić do jakiegoś projektu. Na przykład chcesz przygotować prezentację na jakieś wystąpienie publiczne. No i przygotowujesz ją, chcesz to zrobić wystarczająco dobrze, no ale mając to przekonanie, że wszystko musi być perfekcyjnie i wiedząc, że podświadomość szuka potwierdzenia tego w rzeczywistości, i tak zauważysz w tym projekcie przed ciebie przygotowanym same błędy, same niedociągnięcia i będziesz pracował do samego końca nad tym, żeby wszystko poprawić i żeby dojść do poziomu idealnego, którego w rzeczywistości nie ma. I tak dzieje się praktycznie ze wszystkim. Jeżeli na przykład głęboko wierzysz, że ludzie cię mogą oszukać i nie, nie masz do nich zaufania, to nawet jeżeli będziesz podejmować próby delegowania zadań, to w momencie, kiedy ktoś odda ci projekt, który mu zleciłeś, będziesz widział tam niedociągnięcia, będziesz miał poczucie, że zostało to niewykonane tak jak trzeba i będziesz być może miał obawy, że ktoś zrobił to specjalnie i nie możesz tej osobie ufać i znów wrócisz do schematu, w którym robić musisz wszystko sam. A więc jak sam widzisz, siłą woli jest bardzo trudno zmienić nasze przekonania i podejrzewam, że na pewno tego doświadczyłeś w swoim życiu nie raz i nie dwa. I teraz przejdźmy do listy przekonań, które mogą ograniczać Twój sukces w biznesie. Chcę, żebyś słuchał ich uważnie, bo być może zauważysz coś, co występuje u Ciebie i zastanowisz się, jak możesz to zmienić. Przekonanie numer jeden, które bardzo często zdarza się w pracy z przedsiębiorcami, to jest to, że żeby coś zrobić dobrze, muszę zrobić to sam. Albo że nikt nie zrobi tego dobrze tak jak ja. A więc do czego może prowadzić to przekonanie? No przede wszystkim do tego, że pracujesz od rana do wieczora, harujesz po kilkanaście godzin dziennie, czujesz się sfrustrowany. To może prowadzić długoterminowo do wypalenia. Masz mało czasu dla swoich bliskich, masz mało czasu na relacje ze swoimi dziećmi. Nie dbasz o swoje zdrowie, bo jesteś ciągle przemęczony. A więc jak sam widzisz, być może krótkoterminowo będziesz miał tutaj fajne rezultaty, natomiast długoterminowo prowadzi to właśnie do wypalenia i sabotuje rozwój Twojego biznesu. Drugie przekonanie, o którym wcześniej już mówiłem, to jest właśnie to, że sukces wymaga ciężkiej pracy i harówki. I to jest przekonanie, które też prowadzi do tego, że cały czas zapierdzielasz od rana do wieczora, ale też przez to przekonanie nie jesteś w stanie odpoczywać. Często właśnie przychodzą do mnie przedsiębiorcy i mówią mi, pojechałem na wakacje, natomiast próbowałem odpocząć, ale cały czas myślami jestem w firmie. Co nie jestem w stanie się powstrzymać, zaglądam do maila, dzwonię do pracowników. I to właśnie wpływa na to, że ani nie jesteś na wakacjach, ani nie jesteś w firmie, ani nie jesteś z rodziną. I to przekonanie też długoterminowo może prowadzić do wypalenia. Trzecie przekonanie, które też często się pojawia, to jest to, że ja muszę zrobić wszystko perfekcyjnie. I to jest właśnie ten perfekcjonizm. I to ma bardzo głębokie konsekwencje w kontekście twojego życia i twojego biznesu. Bo jeżeli chcesz robić wszystko perfekcyjnie, to będziesz dużo mniej projektów realizował. Zawsze jak będziesz realizował jakiś projekt, będziesz widział w nim niedociągnięcia i będzie po prostu dłużej ci schodziło na tym, żeby wypuścić jakiś produkt, usługę w świat i na tym zarabiać. Kolejna sprawa jest taka, że będziesz żył w ciągłym napięciu. Będziesz miał poczucie, że cały czas to, co robisz, nie jest wystarczająco dobre. Także ten perfekcjonizm to też jest złodziej w twoim biznesie i okrada cię z tego, żeby osiągać sukcesy i żeby mieć wysoką jakość twojego życia. Kolejne przekonanie to jest takie, że pieniądze są złe albo że pierwszy milion trzeba ukraść. I to jest bardzo częste w naszych czasach, ponieważ nasi rodzice często właśnie mówili nam o tym, że ludzie bogaci to są ludzie nieuczciwi, że pieniądze są po prostu złe, że pierwszy milion to trzeba ukraść. I jak to może wpływać na twój biznes? No, możesz mieć wiedzę, możesz mieć kompetencje, możesz mieć dobre intencje i cele. Równolegle do tego, mając takie przekonanie, będziesz sabotować różnego rodzaju działania, które mogły przybliżyć cię do twoich celów. Albo może to też doprowadzić do sytuacji, że mając coraz więcej pieniędzy, będziesz czuł się winny, będziesz czuł się niekomfortowo. A więc też warto zadać sobie pytanie, jakie ja mam w ogóle przekonanie na temat pieniędzy i przyjrzeć się temu i zastanowić się, co ja mogę zrobić, żeby te przekonanie zmienić i jak mogę wzmacniać to nowe, wspierające mnie przekonanie. Kolejna rzecz. Bardzo często mamy przekonanie, jak chcemy wystartować z biznesem, że na przykład rynek już jest nasycony, rynek już jest pełen takich produktów i usług, więc ciężko będzie się przebić. No i właśnie z takim przekonaniem, z takim nastawieniem będziesz odkładał otworzenia firmy albo zrobienia jakiegoś nowego produktu, wprowadzenia jakiejś nowej usługi, no bo tak jak wcześniej mówiłem, twoja podświadomość zawsze będzie dążyła do tego, żeby szukać w rzeczywistości potwierdzenia tego, w co głęboko wierzysz. Oczywiście takich ograniczających przekonań jest cała masa. Bardzo często przedsiębiorcy mają też poczucie, że nie mogą nikomu zaufać, bo czują, że zostaną zdradzeni i to też wynika z jakichś doświadczeń przeszłości. A więc możesz sobie wyobrazić, Że wpływa to na to, że nie delegujesz zadań, że ciężko jest ci oddać komuś odpowiedzialność i zajmujesz się absolutnie wszystkim, no to nie jesteś w stanie rozwijać tego biznesu tak, jakbyś mógł. I teraz przechodzimy do najważniejszej części tego filmu, czyli tego, w jaki sposób możemy zmienić nasze przekonania. No ja ze swoimi klientami najczęściej używam tutaj hipnozy, procesu hipnoterapeutycznego, ponieważ właśnie w transie, w hipnozie jesteśmy w stanie szybciej dotrzeć do źródła tych przekonań, dostać się do tej części podświadomej, w której te przekonania się znajdują. I teraz podam Ci przykład. Pracowałem z klientem, który miał problem z perfekcjonizmem. Cały czas czuł takie wewnętrzne napięcie, że wszystko musi zrobić idealnie. I to właśnie powodowało u niego prokrastynację, to powodowało u niego napięcie. Każdy projekt musiał dopieszczać długo. I choć wiedział, że żeby osiągać sukces, wystarczy, że będzie robił wystarczająco dobrze i że właśnie to ilość wpływa na jakość i lepsze zrobione niż doskonałe, to cały czas tkwił w tym schemacie. I właśnie poprzez hipnozę, poprzez regresję hipnotyczną szukaliśmy tego źródła, czyli wspomnień sytuacji, które wpłynęły finalnie na to, że dzisiaj wszystko musi robić perfekcyjnie. I okazało się, że kiedy przynosił do domu oceny, na przykład z matematyki, z którą miał problem, uczył się kilka dni i dostawał czwórkę, był dumny, wracał do domu i oczekiwał, że rodzice go pochwalą, że będzie mógł poczuć się doceniony. I słyszał od rodziców krytykę, że dlaczego to nie jest piątka, albo pytali się jego rodzice, a jakie oceny dostał jego kolega, czy tam koleżanka. Było mu po prostu smutno i jego podświadomość nauczyła się tego, że nierobienie perfekcyjnie rzeczy, nierobienie idealnie, nie dostawanie piątek w tym wypadku wiąże się z jakimś bólem emocjonalnym, odrzuceniem, tak, lękiem przed krytyką. I musisz wiedzieć właśnie, że podświadomość zawsze chce cię uchronić, ma dobre intencje i też nie rozumie upływu czasu. A więc ten dorosły mężczyzna, ten dorosły przedsiębiorca cały, cały czas żył w tym schemacie z dzieciństwa. Miał taką strategię, że musi zrobić wszystko idealnie, perfekcyjnie, bo bał się podświadomie, że zostanie skrytykowany, że zostanie odrzucony. I właśnie to sterowało jego działaniami i zachowaniami. I kiedy miał już okazję z perspektywy dorosłej, z tym doświadczeniem, zasobami i wiedzą, które ma, spojrzeć na to jeszcze raz, mógł w końcu spotkać się też z tą młodszą wersją siebie, dać jej wsparcie, wytłumaczyć jej całą sytuację. To pozwoliło mu zbudować nowe przekonania, uwolnić się od tych ograniczających wzorców i oczywiście później w rzeczywistym życiu pracowaliśmy nad tym, żeby wyrobić nowe nawyki, nowe przekonania, natomiast było już znacznie łatwiej, ponieważ uwolniliśmy się w jego przypadku, on się uwolnił właśnie od tego napięcia, od tych emocji, które i od tego przekonania, które blokowało go przed realizowaniem działań, tego przekonania, że musi robić wszystko perfekcyjnie. I oczywiście hipnoza jest to jeden z narzędzi, tak jak obiecałem Ci na początku filmu, dam Ci też konkretne narzędzie, które możesz wykorzystać sam w swojej pracy właśnie ze sobą. I tym narzędziem jest refleksja i zadawanie sobie określonych pytań. Teraz wyobraź sobie na przykład właśnie, że też masz problem z delegowaniem, masz poczucie, że wszystko musisz robić sam i pracujesz po kilkanaście godzin dziennie.
I usiądź sobie, weź kartkę, długopis, zadaj sobie pytanie, jakie myśli pojawiają się w sytuacji, kiedy właśnie chcesz delegować, a mimo to robisz wszystko sam. Zastanów się, jakie ograniczające przekonanie może za tym stać. I oczywiście to nie jest tak, że ta odpowiedź może pojawić się od razu. Jeśli dasz sobie czas, może się okazać, że pojawi się taka odpowiedź: nikt tego nie zrobi tak dobrze jak ja. Albo wszystko muszę robić sam. I kiedy będziesz już mieć to przekonanie, pójdź krok dalej, postaraj się zidentyfikować, skąd to przekonanie w ogóle u ciebie się wzięło. I tutaj pomogą ci takie pytania jak na przykład, czyje jest to przekonanie? Czy ono należy do mnie, czy na przykład do moich rodziców? Albo od kiedy zacząłem w ten sposób właśnie myśleć? Kiedy to pojawiło się pierwszy raz w moim życiu? I może przyjść na przykład do ciebie jakieś wspomnienie, jakiś obraz, w którym zobaczysz swoje dzieciństwo i przypomni ci się na przykład, że ojca praktycznie w ogóle nie było w domu, a twoja mama wszystko robiła sama, od rana do wieczora pracowała i jeszcze regularnie powtarzała ci, że jeżeli chcesz zrobić coś dobrze, to musisz zrobić to sam, że nie warto, nie można ufać ludziom, bo nikt nie zrobi tego dobrze tak jak ty. I słuchałeś tego i obserwowałeś to w swoim domu cały czas, więc nic dziwnego, że takie przekonanie się pojawiło. I już samo uświadomienie sobie, zidentyfikowanie, że to przekonanie nie pochodzi od ciebie, tylko jest z zewnątrz, że wziąłeś je od swojej mamy czy ze swojego domu, już ułatwi ci funkcjonowanie w zupełnie inny sposób w twoim biznesie. Kolejnym krokiem, kolejnymi pytaniami, które mogą ci pomóc, jest to, żeby zadać sobie pytanie, co to przekonanie tobie tak naprawdę daje. Jeżeli masz właśnie przekonanie, że wszystko muszę zrobić sam, co ci to właściwie daje? I tutaj mogą różne odpowiedzi przyjść. Może ci to dawać uczucie kontroli, może być to, może ci to realizować jakąś potrzebę czucia się ważnym, bycia ważnym, bycia potrzebnym. Natomiast zadaj sobie też pytanie, co ci to przekonanie odbiera. No i co może ci odbierać takie przekonanie? Może ci odbierać właśnie rozwój twojego biznesu, może ci odbierać zdrowie, może ci to odbierać czas na rzeczy ważne, takie jak rodzina, sport, pasja. A teraz zadaj sobie kolejne pytanie. Jakie nowe przekonanie mogłoby wspierać mnie w tym, żeby rozwijać mój biznes, żeby mieć czas dla bliskich? Jakie nowe przekonanie chciałbym u siebie zainstalować, tak żeby mnie nie ograniczało, tylko żeby było pozytywne dla mnie i wspierało mój sukces w biznesie. Albo inne przekonanie, że sukces w biznesie wymaga właśnie delegowania. I teraz, kiedy masz już na przykład wybór tego nowego przekonania, zadaj sobie pytanie, jak może wyglądać twoje życie i twój biznes, jeżeli to przekonanie stanie się twoją prawdą. Jak będzie wyglądał twój biznes i życie za rok, za pięć lat i za dziesięć lat. I poświęć tutaj chwilę, zacznij sobie to zwizualizować, poddaj to refleksji i gwarantuję Ci, że jeżeli w ten sposób podejdziesz do tematu, jest bardzo duża szansa, że będziesz mieć taki impuls i poczucie do tego, żeby w końcu coś zmienić. Coś w Twoim umyśle, w Twoich emocjach może się zmienić i będzie Ci dużo łatwiej ruszyć do działania. I teraz na koniec najważniejsza praca to jest to, żeby wzmacniać to przekonanie, żeby sprawić, żeby to przekonanie właśnie zastąpiło to poprzednie ograniczające i żeby na stałe zakorzeniło się w Twoim podświadomości i działało na Twoją korzyść, tak żebyś mógł w sposób naturalny delegować, rozwijać biznes, mieć czas dla bliskich i nie wypalać się tak jak wcześniej.
Więc zadaj sobie pytanie, jakie konkretne działania mogę realizować, mogę robić na co dzień, żeby wzmacniać to nowe przekonania. I musisz odpowiedzieć sobie sam na te pytania i potem konsekwentnie nad tym pracować. A więc podsumowując, po pierwsze, zidentyfikuj jakiś schemat, jakiś wzorzec, który cały czas się pojawia w Twoim biznesie, w Twoim życiu, w Twoim działaniu, który Cię ogranicza. Po drugie, zadaj sobie pytania, które pozwolą Ci zidentyfikować, jakie właśnie myśli, przekonania za tym stoją. Zastanów się, jakie emocje są związane z tymi przekonaniami. Pomyśl o tym też, skąd te przekonania się wzięły, jakie jest ich źródło, czy pochodzą od Ciebie, czy może są z Twojego dzieciństwa, czy nabrałeś tych przekonań w wyniku obserwacji swoich rodziców. Uświadom sobie, co te przekonanie Ci daje, jakie potrzeby w tym momencie realizuje, ale też co Ci zabiera. Pomyśl sobie, jak będzie wyglądało Twoje życie w momencie, kiedy nic nie zmienisz z tym przekonaniem. Jakie może to konsekwencje negatywne przynieść. Ale też pomyśl o tym, jakie nowe przekonanie chciałbyś zainstalować w swoim życiu, tak żeby wspierało Twój rozwój, Twój biznes. I pomyśl sobie, jakby to było, jeśli będziesz mieć to przekonanie, jeśli będziesz w nie wierzył, jak będzie wyglądało Twoje życie i biznes za rok, pięć i dziesięć lat. I na koniec pamiętaj, aby codziennie robić coś, co będzie wzmacniało to przekonanie, tak żeby ono w pełni stało się Twoją tożsamością, częścią Ciebie i było głęboko już zakorzenione w Twojej podświadomości. A więc jak widzisz, przekonania dosłownie determinują to, w jaki sposób patrzysz na świat, w jaki sposób się zachowujesz, w jaki sposób funkcjonujesz i mają ogromny wpływ na Twoje działania, na rezultaty i na jakość Twojego życia. Jeżeli jesteś właśnie przedsiębiorcą albo liderem, osobą ambitną, która czuje, że coś wewnętrznie ją sabotuje i chcesz to zmienić, chcesz znaleźć źródło tych przekonań, zainstalować nowe, tak żeby z lekkością, z łatwością osiągać swoje cele, zachęcam Cię do zapisania się na bezpłatną konsultację. Pod filmem znajdziesz link. Zapisz się, na co dzień właśnie pomagam przedsiębiorcom między innymi zmieniać te ograniczające przekonania za pomocą treningu mentalnego, za pomocą hipnozy. Także do zobaczenia po drugiej stronie, a ja jeszcze raz dziękuję Ci serdecznie za Twoją uwagę. Zostaw suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów właśnie o mindsetie, o treningu mentalnym w przedsiębiorczości. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!